Cześć moi drodzy, witajcie! Z tej strony wasz ulubieniec, czyli Zenos Martynos. Tak, dobrze mówicie. Piosenka, którą dzisiaj zaśpiewam, to kontynuacja ostatniego klipu, czyli Spłoszony ptak. Tytuł piosenki nie ma nic wspólnego kompletnie z tekstem. W ogóle. O to w tym chodzi wszystkim. W życiu czasem różnie bywa, koń się topi, grzywa pływa, siwy koniu nie uciekaj, nie zostawiaj mnie. A ty stoisz sama pośród drzew, sam nie wiem czemu, gałęzi chwytasz się, oj to nie brzytwa, oj ne, ne, ne. Ogniska też dogasa blask, ciebie nie ma, pachnie las. Czy dziś powrócisz w wieczorny czas? Czy przyjdziesz z buta? Wiem, bo sam chodziłem, sam tak chodziłem, to drogi szmat kochana, ile to lat. Życie płata nam figle, życie piękne jest, życie bywa przewrotne, bez życia to nie da się. Jopla! Uwaga moi drodzy, jeśli ktoś z Państwa ma pod ręką pianino, podrzucamy pianino do góry. Hopla! Wyżej! Mocniej! Jeśli mają Państwo pianinka, może być zwykły tamburyn. Proszę bardzo. O, jak pięknie gra. Lecimy. I już cyganie wyjechali, ciebie w świat gdzieś mi zabrali, ja nie widzę cię w oddali. Nie wiadomo jak i gdzie, czy odnajdę jeszcze cię, już nie muszę martwić się. Małgorzato, Magdaleno, biorę urlop dziś od ciebie. Nie wiadomo na jak długo, tego nie wiem. Wszak po burzy słońce lśni, chyba nie odmówisz mi. Laj, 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 wejdź, tam są drzwi. Życie płata nam figle, życie piękne jest. W życiu trzeba świrować, by nie dać zaskoczyć się. Jopla! Samba, de Janeiro. I wyżej. Hejta, wiśta, wio. Mocniej. Jeszcze raz. Uwaga. Hejta, wiśta, wio.
Ja na dłoni serce niosę, wiatr w kieszeni ci przynoszę, ach jak dobrze, wszystko składa się. Hej dziewczyno, nie bądź taka, daj buziaka, teraz pójdziemy w las, ajajajajaj, nikt nie dogoni nas. Którego konia mam dzisiaj ciebie wziąć, dziewczyno, który przejdzie przez las z podniesioną grzywą? Czy pokona góry, nim je zgasi słońca blask? Czy się odwróci, rzeknie: życie płata nam figle, życie piękne jest, w życiu trzeba świrować, by nie dać zaskoczyć się. Jopla! I wyżej. Super! Rewelacja to był właśnie kawałek pod tytułem Spłoszony ptak. Już wkrótce ukaże się kolejna część, a może zapowiedź nowego klipu, który będzie nosił nazwę. I z tym niestety poczekacie do przyszłego wideo. Dziękuję za słuchanie i do zobaczenia. Zenos Martynos z zespołu Akcentos. Ciao!